Dzisiaj raczej ciekawe spostrzeżenie zamiast analizy jakiegoś naukowego zjawiska. Pewnie część z Was marzy o podróży w kosmos i pracy chociażby na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Jak pewne wiecie, wiąże się to z dodatkowymi trudnościami związanymi na przykład z jedzeniem, piciem, potrzebami fizjologicznymi, a nawet samym poruszaniem się. Jeśli mówimy już o poruszaniu, raczej nikogo nie zdziwi fakt, że wpływa na to stan nieważkości. Głównym fundamentem naszego ciała, które utrzymuje je w takiej formie, w jakiej je znamy, jest nasz szkielet. Natomiast jedną z najważniejszych części szkieletu jest kręgosłup. Zbudowany jest on z dysków, które na Ziemi dzięki działaniu grawitacji ciągle są zsuwane razem. Jednak gdybyśmy udali się w przestrzeń kosmiczną, okazałoby się, że brakuje już siły zsuwającej kręgi, zatem naturalnie zaczęłyby się rozszerzać. Doprowadziłoby to do zyskania przez nas kilku dodatkowych centymetrów wzrostu. Astronauta Scott Kelly w ciągu roku spędzonego na ISS urósł o 5 centymetrów. Nie tak dawno natomiast głośno było o japońskim astronaucie Norishige Kanai, który stwierdził, że udało mu się urosnąć aż o 9 cm w ciągu 3 tygodni. Brzmi to nieprawdopodobnie, a podejrzenia sprawdziły się, gdy się okazało, że Kanai w rzeczywistości zyskał tylko 2 cm wzrostu. Szacuje się, że w kosmosie maksymalnie można zyskać dodatkowe 3% naszego ziemskiego wzrostu. Znaczy to, że osoba mająca 180 cm wzrostu maksymalnie może urosnąć o około 5,4 cm. Jednak wizja stania się wyższym nie jest tak piękna i beztroska, jak mogłoby się wydawać. Rozszerzanie się kręgów w kręgosłupie może skutkować bólami pleców, a po powrocie na ziemię szybko okaże się, że dodatkowe centymetry po prostu znikną. W końcu znowu pojawi się tajemnicza siła ściskająca nasz kręgosłup w dół, zwana grawitacją. A jeśli ten odcinek wam się spodobał, nie zapominajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz o zostawieniu łapki w górę. W komentarzach możecie pisać propozycje do kolejnych filmów, z których ja wybiorę najciekawsze i przedstawię je na kanale. Kolejny odcinek zobaczycie już za kilka dni, a tymczasem do usłyszenia.